Hej, tu Sandra z Sana Spiders. W dzisiejszym filmiku krótko zwięźle na temat, czyli ogłoszenie wyników konkursu. Zapraszamy! Na początek chciałybyśmy bardzo Wam podziękować za tak ogromny odzew pod tym filmikiem, za każdą łapkę w górę, za każdy komentarz, za każdą subskrypcję. Bardzo dziękujemy. Zdecydowałyśmy, że za każdym razem, kiedy będziemy miały kokon na hodowli, będziemy właśnie robić tego typu konkursy. Myślę, że to jest bardzo fajny rodzaj podziękowania za Wasze zaangażowanie w nasz kanał, za obserwowanie, za komentowanie. Także spodziewajcie się w przyszłości kolejnych tego typu konkursów. Mamy na hodowli obecnie kilka samiczek dopuszczonych. Nie będę dokładnie mówić, jakie to są, bo wiadomo, różnie to bywa z tymi kokonami, ale jest tam między innymi Poecilotheria metallica, dlatego warto śledzić, warto oglądać, bo myślimy, że jest to całkiem fajna zabawa, także zachęcamy do dalszego oglądania naszego kanału. Przy okazji mamy taki pomysł, jakbyście chcieli zobaczyć konkretny film o jakiejś tematyce dotyczącej ptaszników na tym kanale, to dajcie znać w komentarzu. Jesteśmy otwarte na propozycje i bardzo chętnie postaramy się sprostać Waszym oczekiwaniom. No dobra, no to teraz czas na ogłoszenie wyników konkursu. Trochę było komentarzy i co najśmieszniejsze, nikt nie zgadł, ale byliście naprawdę bardzo blisko. Liczba młodych w kokonie to było dziewięćdziesiąt cztery. Jest to całkiem spory wynik, jak na pierwszy kokon młodej samiczki. Także same jesteśmy naprawdę zdziwione tą liczbą. I najbliżej był komentarz od osoby Sajdourske. Od razu przepraszam, jeśli źle wymówiłam. Ta osoba obstawiła liczbę dziewięćdziesiąt trzy, także była zdecydowanie najbliżej. Wygrywasz. Zgłoś się do nas na priv, na Facebooku, na Instagramie albo tutaj gdzieś podamy maila. Przy okazji bardzo ładny awatar. Pozdrawiam. <laughs> Kolejną osobą, która była równie blisko, bo się pomyliła tylko o jedną sztukę, to Aleksandra Wodzińska dwa siedem cztery cztery. Obstawiałaś dziewięćdziesiąt pięć sztuk, także drugie miejsce wygrywasz. Prosimy też, zgłoś się do nas na priv. No i teraz tak. Kolejne liczby, które były blisko, to jest dziewięćdziesiąt dwa i dziewięćdziesiąt sześć. I postanowiłyśmy, że przyjmiemy tutaj zasadę tej osoby, która jako pierwsza dała komentarz najbliżej. I jest to Kotek jeden osiem zero cztery. Ta osoba obstawiła dziewięćdziesiąt dwie sztuki, także zgłoś się do nas na priv, wygrywasz jako trzecia osoba. Jednak y, komentarz z liczbą dziewięćdziesiąt sześć był dany tego samego dnia. Y, też jest y, margines błędu tutaj dwie sztuki. No i tak naprawdę jakby ta osoba dała, nawet nie wiem, czy to jest kilka minut czy godzin wcześniej ten komentarz, no to by wygrał. Dlatego stwierdziliśmy, że jest to pierwszy konkurs i no głupio nam było, że jesteście tak samo równo, jedna osoba ma wygrać, druga nie. Dlatego jednak wygrywają cztery osoby. Także Professional tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem również wygrywasz. Zgłoś się do nas na priv. No i tak. Nikt nie obstawił, cztery osoby wygrały. Pajączki do Was lecą. Także jeszcze raz dziękujemy za udział w konkursie, za subskrypcję. No i co? Do zobaczenia w kolejnym materiale. Hej!